Mam nadzieję, że miałeś rację z tym człowiekiem na plaży. Trzeba go ratować jakem doktor habilitowany House. A tak już go widzę, na pewno przyda się pomoc lekarza. Cholera. Dzisiejszy dzień przejdzie do historii z powodu tragicznego bilansu ofiar. Poza tym odszedł doktor House, najlepszy lekarz w Liberty City. Nikt nie zapomni momentu, gdy znika w otchłani morza.
Bigger S U V.
Jadę do Porto znaleźć tego niemądrego zjeba, który wisi mi dwieście tysięcy korona austriackich.
Monstrosity. It's so big, we lost the monstrosity. Mine is bigger.
Podobno zwą go Andrzej.
Now, more hits from the
Ty jesteś Andrzej? Nie. Nie, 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 nie.
What's up, B?
Więc gin. A to tak się teraz bawimy. Ty jesteś Andrzej? Nie, więc gin. Dość tego, rozjebię wszystko i chuj mnie, że są niewinni, po prostu zabiorę kasę, a ciała wrzucę do morza. To zaczyna być wkurwiające, napierdala mi nic. W takim razie znowu porządzę rzeź niewiniątek. Bła ha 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 ha. O pedały z Los Pornos. Za kasę z produkcji pornoli na skalę osiedlową kupili se helikopter. To też trzeba rozjebać.
Dobra, to bazoką. Od razu lepiej.
Respond to ten ninety-two in Central Portland Harbor. ten eighty-one in Central Portland Harbor. Respond to